Dzień dobry moi drodzy, witam was w następnym odcinku Gry The Last of Us Part jeden. Kontynuujemy sobie tutaj, paliśmy ostatnio zasadzką łowców.
No dobrze. Jest most. Tak się stąd wydostaniemy. E Eli, zwolnij. Zaczekaj na mnie.
Poczekaj na staruszka.
Co? Jestem tutaj.
To oni
A może mi dasz pójść przodem i ściszysz nieco głos?
nam to zrobili.
Okej.
Troszkę ściszyła. Czekajcie, żebym ja się opamiętał. Co ja mówię w ogóle? Żebym ja tutaj...
Świetnie. Masz kolejny powód, żeby mi dogryzać.
<clears throat> Tymczasem mamy nowy rodzaj znajdziek, czyli komiks. Gwiżdżąca Ellie, droga. Nie mogę ci dać tego komiksu. Nie, dobra, to nie są takie ten.
Co tu się stało? To twoi koledzy łowcy tak robią? Twoi kumple łowcy to zrobili?
Słodko. Stawiam na wojskowych.
Dlaczego zabili tych wszystkich ludzi?
Nie wszystkich mogli wpuścić.
I co, i tak po prostu ich zabili?
A martwi się nie zarażają. Poświęcasz kilku, by uratować wielu.
Pojebane to.
Tak.
No, to trzeba powiedzieć. Zresztą tu coś jeszcze przegapiłem. Jak to... O! Saletrę żem przegapił. Dobra, na razie sobie daruję. Zginiecie, zanim my zdechniemy z głodu. Będę pamiętał, że mam do, do stworzenia salę, e, bombę, e, po prostu bombę. Jeśli chodzi o bombę zwykłą, to nie stawiajcie się, że ja będę jakoś jej korzystał.
Co to było?
Nie wiem.
Gdzie się uczyłeś strzelać?
Eli, schyl się. Ukryj się.
Miałeś całe stado i niczego nie trafiłeś.
Zaraz trafię ciebie.
Widzę, że naprawdę się wkurzyłeś. Jeśli potrzebujesz lekcji, chętnie ci pomogę.
No, dobra.
Jest ich tu trójka.
Gdzie oni są? Powinni tu być.
Pracują na autostradzie. Nie zdziwię się, jeśli złapią następnych turystów.
To miejsce to żyła złota, cholerni szczęściarze.
Skoro na nich czekamy, sprawdź, czy da się coś tu zebrać.
Nic tu nie ma, chodźmy dalej.
Szlaku, słyszał to. Jednak nie.
O rany.
Dobra. Mogę sobie zwiększyć w sumie zasięg trybu nasłu...
Kurwa, kurwa!
nasłuchiwania.
Co do licha?
Czekajcie. Obszar trybu nasłuchiwania zwiększę sobie. Raz trzeba sobie zwiększyć. Muszę mieć większy faktycznie. Dobra, wszyscy tymczasem załatwieni, była ich to trójka. I tu sobie poczekamy. A tu mam cztery. To jest kolejny rodzaj znajdźki, najbardziej ukryty. No powiem wam, że jeśli ktoś nie wie, że tu trzeba czekać na znajdźkę, to może być problem ją odnaleźć faktycznie tak samemu z siebie. Bo kto może wpaść na to, że tu trzeba poczekać? Niech się Eli trochę wynudzi. No Eli. Jeszcze tam przejść, tak jest. Eli. Czy mi się nie doczytała? Dobra.
Dobra, trzeba rozluźnić atmosferę. Gotowy? Po co są rzeki? Żeby się nie kurzyło, jak statek hamuje.
Co to?
Księga dowcipów. Wolne żarty, część druga. Autor? Will Livingston.
Dobra, chodźmy.
Wiesz, co jedna kapusta zawołała do drugiej? Ej, głąbie.
Ho.
Aha.
A wiesz, co tamta jej odpowiedziała? Chcesz z liścia? Z liścia.
Ho, ho, ho. Chyba nie humor Joela.
Dlaczego jesień jest niebezpieczną porą roku? Bo można dostać z liścia.
Wleciał ptaszek do kontaktu i go pokopało. Nie, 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 czekaj, coś pokręciłam. I go pokopało. Wleciał ptaszek do gniazdka. O, spaliłam. No dobra, to co czarodziej dolewa do rosołu?
Okej. Okay. Oświeć mnie.
Magii.
Beznadziejny.
Zresztą jesteś straszny.
No to było trochę...
Czy ty go w ogóle zrozumiałaś?
Nie, nieważne. To wszystko. Nic więcej nie pamiętam.
No, twórcy mogli się postarać i dać trochę lepsze żarty. Chociaż też trzeba powiedzieć, że... Chociaż nie, chyba... Wiecie, te żarty opierają się na grze słów. Jeśli ja się dobrze orientuję, to są własne polskie nasze żarty. Tam... Nie, twórcy nie... Yy, tłumacze nie tłumaczyli tego po prostu na polskie, tylko po prostu dali swoje. Albo właśnie się mylę i nie, i właśnie yy, tłumaczyli, dlatego wyszło takie coś. No, dobrych żartów tu się nie spodziewajcie. Od razu mówię. Pięć takich miejsc będzie, gdzie Ellie może nas...
Strasznie daleko ten most.
Dotrzemy tam.
No nas czeka kawałek do tego mostu.
Punkt kontrolny bez żołnierzy wygląda dziwnie.
Tak wygląda większość stref. To miejsce jest opuszczone od dłuższego czasu.
Coś jeszcze powiesz, Ellie?
Dajcie nam nasze racje. Dlaczego nie dali im jedzenia?
Czasami się kończyło. Częściej jednak wojsko nie chciało go oddać.
W Bostonie takie rzeczy się nie działy.
Uwierz mi, to działo się wszędzie.
Po prostu nie wiedziała, co dobra, ale tymczasem... Jak wspominałem przecież tutaj, to fakt. Bite przez naj... Yy, jakie kiedykolwiek nosił obrończa, a jednak po, przyznać, że są przebiegli po tym, jak wcześniej zdobyli coś tam, kontrolują teraz całą rzekę, zakończył się ciężki odwrót. Modlę się do Boga, żeby Jeremy i Pam przeżyli. Zostanie po drugiej stronie rzeki. Okej, jakieś patyczki są tu toczone. Skorumpowane dranie. No i teraz uwaga, moi drodzy. Bo trochę się teraz pomęczymy, słuchajcie. Matko Boska, jak zacięło.
Słyszę łowców.
A zrobiłem przerwę.
Ja też.
Ja wiem, kiedy mi zacina, jak są przeciwnicy. Boże.
Musi być cicho, okej?
Się za jakimś turystą. Ej, brałeś w tym udział?
A nie mam takiej złej karty graficznej, od razu mówię.
Słyszałem.
Tak, jedna laska nie chciała się poddać. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś miał tyle energii. Załatwienie innych trwało parę minut, ale ją tropiliśmy kurwa pięć godzin.
Jezu, czasami trzeba się narobić, żeby coś zarobić.
Chyba tak. Już mieliśmy sobie odpuścić. Wtedy ona zaczęła do nas strzelać. A mogła uciec, głupia pipa. Kazałem dwóm chłopakom ją zająć. Wziąłem karabin, wycelowałem jej w czerep i jeb! Załatwiona.
Cholera, może trzeba było wziąć ją żywcem, zrobić z niej jedną z nas.
Nie, nie dałoby rady. Zabiłaby nas wszystkich we śnie.
Dobra, to jak wy sobie pójdziecie.
Tylko spokojnie, wszystko jest w porządku.
Tak jest, stary, wszystko jest jak w najlepszym porządku.
Kurwa.
Dokąd ty pójdziesz, stary? Dobra, tu mogę cię załatwić. A jeśli myślicie, że to, to jedna z większych bitew w grze nas czeka, słuchajcie.
O mój Boże.
Jeżeli tak komentuje. Dobra, jak mamy pełno i tak. Pyk. Tak coś czułem. Myślę, że zdo...
Brać ich!
Co to było?
Pod namiotem!
Ej, widzieliście, co to było? Czekajcie, ja sobie ucieknę. C J, co to było, prawda? Jest tu, są dwa, można przejść tą bitwę na dwa sposoby. Można mianowicie tutaj wszystkich pominąć. Znaczy jednego trzeba ciachnąć tylko.
To rozwiązanie ma jedną wadę. No widzicie, tu mamy znajdźki, trzeba je pozbierać, a żeby je pozbierać tu wszystkie, to trzeba załatwić wszystkich. A jest ich tu bardzo dużo. Wiecie, żeby mi ktoś z prawej nie zaszedł. Raczej nie. Nie będę z nimi nigdzie chodził. Tak zresztą się już trochę dałem wykryć. No wiecie co, też podleczę się. No, póki walki nie ma. Podleczę się. Tak, z tym dobrze stoję. Doskonale. Tak, tam idzie. Dobra.
O kurwa, ja pierdolę, kurwa!
Spoko, stary. Podziwiam twoją poezję. Doskonale, że się tu przyszedł, wiesz? Gdzie on jest? Dobra.
Mój Boże.
Ale my ich tu dobrze załatwiamy, słuchajcie.
Mamy tu trupa!
Nie pamiętam, kiedy ostatnio ich tu wszystkich załatwiłem po cichu. Znaczy, kiedy ostatnio? Jak grałem, kiedy ich załatwiłem po cichu. Zawsze albo ich pomijałem, albo po prostu była...
Jasna cholera.
Tak.
O kurwa, kurwa, kurwa. O Jezu.
Pytanie, czy zdążę, zanim tu przyjdzie mu. Podobają mi się, jak ci ci idą. Dobra, no muszę go chycić. Szlak. Zauważył mnie oczywiście.
Regały!
Ty. Dobra.
Mam go! Ruchy!
Robi się!
Widzą mnie czy nie widzą?
Ruszać się, osłaniam was! Hej, jest tu! Przy ogrodzeniu!
Szlak. No szlak by cię! Oczywiście ze strzelby musiałem oberwać.
Osłaniaj mnie!
Dobra, koniec tego pieszczenia się.
Nie dajcie mu uciec! Skałami!
Koniec, nie będę się już z nimi pieścił. Straciłem dwie apteczki na nich. Dobra, chyba na dole wszystkich załatwiłem, tak mi się wydaje. Przeciwnik czy Eli? Eli. Dobra, najpierw bym tu po prostu wyczyścił tą okolicę. A później wszystko tu poeksplorował. Tak faktycznie wygląda, jakbyśmy wszystkich załatwili tu, no. O mój Boże, jak zacięło. Dobra, będę pamiętał, że mam tu naboje do strzelby w zanadrzu. Czterech ich tu widzę.
Ej! Ej, nie rób nic po...
Stary, już nawet nie dokończysz. Dobra, tam ich jeszcze trójka była. Tam jest generalnie wyjście, jeśli się wie... Chyba mnie zauważy? Nie, no, tu razem dałem radę. Jeśli się wie, to można stąd wyjść, zabijając jednego gościa z łuku po prostu.
Kurwa! Kurwa, kurwa!
Nawet dobrze, żeś tu podszedł. Poszlaku, ale tamten zauważy. No, bo ty stary jesteś po drugiej stronie kompletnie. Zobaczymy, jeśli Joel wy...
Nie, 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 nie!
wykona taką animację, to będzie ostatni faktycznie. W którą stronę idziesz? Tak jest, ostatni. Pięknie. Nie wyszło tak źle ostatecznie.
Cholera, mało brakowało.
Na skraj świata i z powrotem. Wytrzymać i przetrwać.
Przepraszam.
Dzikie światło gwiazd. Pamiętasz komiks, który czytałam? Jego bohater powiedział to po wielkiej bitwie.
Wytrzymać i przetrwać. Okej.
Żal, nie znasz się. Ależ mi ścina. Co mi tak ścina? Ja mu... Nie wiem, już mu przerwę zrobiłem. Już na początku tak nie ścinało.
O ja. Ile tu książek. Szkoda, że nie mam więcej miejsca w plecaku.
Lubisz czytać.
A jeśli akurat nie uciekam przed łowcami zarażonymi? Tak, czytam cały czas.
Hm.
Ja tu znowu poczekam, aż nam Eli dowcipami pójdzie. Żeby ona mi tu żart powiedziała.
Gotowy na dowcip?
O. Ale nie tutaj. Najgorsze, dobra.
Co robi żołnierz na egzaminie?
Strzela.
Mm.
Ta, czaję.
Generalnie jeśli chodzi o ten dowcip, to całą resztę można zdobyć.
Jak blondynka robi dżem?
No nie? Po cichu.
Obiera pączki. <laughs> O rany, aż zgłodniałam.
Tylko tego nie można właśnie.
Wchodzi kogut do łazienki, a tam zakręcone kurki.
Załapałaś?
Oczywiście, że nie. Czemu taboret ma depresję? Bo nie ma oparcia.
<laughs> Dobra, tego nie znałem.
A widzisz, Joel?
Dobra, to wszystko. Na razie.
Drugie za nami. To jest wyjście. A, no bo do strzelby nie niepotrzebne, dobra. Podleczę się. A żebym ja tu nic, kurde, nie zapomniał. Taśma. Taśma się przyda. Bo tu mamy drzwi. Do tworzenia ostrzem. Obszary Pittsburgha stracone przez włożonych ocalałych, południe oblężenie. Dobra. Pięknie alkoholu żeśmy. Wezmę to. Jedna z takich bardziej dobroczynnych dla nas, tak? No może na razie nie będę tworzył. Tak wszystko od razu. Dobra, czyli tu na górze generalnie jeśli chodzi o górę, to to jest wszystko. Teraz idziemy na dół z kolei. Żebym ja na dole nic nie zapomniał. Ten zawsze można było właśnie na górę dostać. Właśnie wtedy jest zalecane się dostać na górę, jeśli robić wszystko po cichu. I teraz tu na pewno gdzieś była notka. Trochę inaczej to wygląda niż w remasterze. Niż w oryginale, no. Remaster, oryginał, remake. Tu jest notka. Panie pułkowniku, minęło czternaście miesięcy i to mała rewolucja zamienia się w rozgrywki. Straciliśmy zbyt wielu ludzi, a niedługo zwyczajnie stracimy całą strefę. Jeśli zostaniemy dłużej, zliczyją nas. Czekam na rozkazy, kapitan Matros. Dobra, jeśli chodzi o notki...
Co to było za miejsce?
To tak zwany punkt segregacyjny. Decydowali tutaj o tym, kto może wejść do strefy. Zdarzało się, że rozdzielali rodziny.
Co się działo później?
A jak myślisz?
Wszyscy mu-, ubiegacze muszą przejść następującą kontrolę dokumentów, badanie infekcji, odkażanie, kontrola bezpieczeństwa. Muszą być wykonane, wyjątki nie są dopuszczalne. Dobra. Niech ja sobie teraz przypomnę, ile jeszcze takich notek było. Max, okej. Okay. Ja dziękuję za wskazówkę. Czekajcie, tak już tu jestem. Nieśmiertelnik. Gazden Risk. Nie, ja nie, nie włączam wskazówki, bo dobrze wiem, gdzie iść. Ale jeszcze tu jedna notka jest. Widzicie, tutaj. To spotka wszystkich zdrajców. Pomoc zdrajcom karana jest śmiercią. Ja dziękuję, Gro, naprawdę za wskazówkę. Powinno być generalnie wszystko. Jeśli nie dacie nam żywności, umrze więcej ludzi. Ale mi twórcy... Jeszcze pominąłem, prawda? Tak jest. Boże, kochany, ja wiem, gdzie iść. Dziękuję. Jeszcze chcę sobie kąty te zobaczyć. Jeszcze tu chcę zobaczyć, czy przypadkiem nie ma notki, bo już nie pamiętam. A są nożyczki, a poza tym to chyba nie jeszcze są. A nie, bo tam żeśmy... Okej. To wszystko będzie, bo tu żeśmy dwie notki zgarnęli, nieśmiertelnik żeśmy zgarnęli. Jeszcze z prawej może zobaczę.
Wow! Brzmi jak statek kosmiczny. A przynajmniej tak mi się wydaje. Co nie?
Tu nic nie ma. Dobra. Idziemy na górę. I całkiem nie. Pomimo, że straciłem dwie apteczki. Dobra, teraz sobie mogę aktywować. No to wiedziałem oczywiście, ale już sobie dałem. Można tu przejść, zabijając zaledwie jednego gościa. I to trójkę na początku, no umówmy się, więc czterech umówmy się.
Rany. Trzeba być szurniętym, żeby powiesić żołnierzy.
Człowiek przyparty do muru jest zdolny do wszystkiego.
A ci ludzie, którzy się zbuntowali, to z nimi teraz walczymy?
Tak obstawiam.
Myślałem, że coś jeszcze, ale chyba nie. Nie żyje. Dobra, gdzie jest tu do przeniesienia kontener? Tutaj chyba. Prawda? A nie, bo to jest po prostu przejście, dobra. To ja myślałem od razu o kon- Co ja myślałem sobie? Dobra, nieważne.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą.
A, moje ścinki, moje ścinki. Dobra, moi drodzy, a z tymi ścinkami...
Schowaj się. Szybko, szybko. Jest ich więcej.
Dobra. Chyba nas nie widzieli.
Z tymi ścinkami ja się z wami pożegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka.
Jest nasz most. Jesteśmy już trochę bliżej. Chyba.
Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!